Hej, hej, dzień dobry, witajcie w nowym vlogu. Dziś mam super prezent dla mojego Bobasa. To jest właściwie spełnienie moich dziecięcych marzeń. Mój Bobas już tutaj jest, ale jeszcze nie wie, co się dzieje. To jest suchy basen i właśnie będę go wypełniać kulkami. Uuu, ale fajnie! Kiedyś pamiętam, jak miałam może 10-12 lat, byłam w takim parku zabaw i tam było pełno takich piłeczek i ze zjeżdżalni się zjeżdżało do tych piłeczek i to było takie mega fajne. No i stwierdziłam, że może to będzie fajna rzecz. Chowałam się za firanką! Ten jest z polskiej marki MISIOO. Także jeżeli jest możliwość wspierania polskich producentów, to dlaczego nie? Tutaj jest 200 sztuk i to jest, myślę, że taka ilość wystarczająca. Jakbym tutaj dała 400, to by było full, ale dla niego to jest troszeczkę za dużo. Dla dużego dziecka tak, ale dla małego dziecka to te 200 tak do połowy wysokości jak najbardziej wystarcza. Dobra, to my idziemy się bawić. No i ogółem termin urodzin już jest za nami, ale urodziny dla rodziny odprawiamy trochę później i zdecydowałam się, to jest rzadkość, ale zdecydowałam się, że odprawiam urodziny w lokalu poza domem, ponieważ nie mam możliwości, żeby wszystko sama ogarnąć i mój mąż jest cały czas na budowie, dlatego zdecydowałam się, że tak będzie najłatwiej, po prostu przyjdę, usiądę, zapłacę i nie będę musiała ciągle biegać do kuchni, tym bardziej, że u nas w mieszkaniu kuchnię mamy jakby osobną, nie jest połączona z salonem i wiecie, jak są goście, to tutaj herbatka, kawka, woda, a przynieś mi cukier, a to, a tamto i ja z tych urodzin tak naprawdę nic nie mam, więc taka moja decyzja, że po prostu urodziny odprawiamy w lokalu. Moja decyzja. <laughs> Jeszcze mój mąż mnie przekonywał, na pewno chcesz w tym lokalu? Tak, zdecydowanie, na pewno chcę w tym lokalu. I dlaczego w ogóle wam mówię o tym, że urodziny są w lokalu? Ponieważ wracam ze sklepu, swoją drogą z Biedronki. Ta Biedronka, co wam powiedziałam, że ja jej tak bardzo nie lubię i ogółem ta obsługa mi tam nie pasuje, to była taka dziwna <laughs> sytuacja, że ta Biedronka została podpalona. Chyba nie tylko ja nie lubiłam tej Biedronki. To znaczy, no nie wiadomo, czy podpalona, ale po prostu gdzieś tam coś doprowadziło do pożaru i ona została na miesiąc zamknięta i teraz ją na nowo otworzyli. Teraz jest tam zdecydowanie ładniej, więc już mogę powiedzieć, że chętniej tam chodzę.
I troszeczkę się chyba zmieniła obsługa. No, a byłam w tej Biedronce, bo musiałam kupić rzeczy na tort, bo robimy to w lokalu, ale w tym lokalu nie ma możliwości zamówienia tortu. I stwierdziłam, okej, dobra, to ten tort zrobię już sama, a cała reszta oczywiście tam jedzenie, napoje są zamawiane na miejscu, natomiast ten tort musiałam zrobić sama, muszę go zrobić sama. Już mam dwa biszkopty upieczone, jutro będę ozdabiać, więc pokażę Wam, jak ten tort mi wyszedł. Okej, i tak mniej więcej wygląda mój własnoręcznie zrobiony tort urodzinowy. Jeszcze będzie taka świeczuszka, ale chyba nie będę jej teraz wsadzała tutaj do tortu. Później może to zrobię. I nie robię żadnych napisów, bo uważam, żebym to po prostu popsuła. Muszę to szybko włożyć do lodówki, bo naprawdę jest bardzo ciepło i to wszystko zaczyna się delikatnie topić. A krem w ogóle wyszedł mega pyszny. Tort naprawdę będzie pychota. Jeszcze przy okazji tego vloga chciałam Wam się pochwalić czymś, co się zadziało w mojej szafie. Robiłam małe porządki i pozbyłam się kilku rzeczy, jakieś tam głównie czarne rzeczy, też dżinsy, bo jedne już zaczęły się przecierać, drugie są za małe. Jeszcze mam jedne, z którymi chcę się pożegnać, ale muszę do tego jeszcze troszeczkę dojrzeć. I chciałam Wam pokazać, jak pięknie tutaj to wszystko sobie poukładałam, bo kupiłam dużo wieszaków i jestem w szoku, że jednak te rzeczy jasne przeważają w mojej szafie, więc no naprawdę tutaj mamy dużo białych, takich kremowych, lekki róż, szarość, tutaj są niebieskie rzeczy, a tutaj tych czarnych wcale aż tak dużo nie ma. Więc tutaj to tak po prostu się Wam chwalę, jak sobie to wszystko poukładałam. No jestem bardzo zadowolona. Tutaj mam już troszeczkę mniej tych rzeczy na półeczkach i ogółem właśnie taki był cel, żeby tutaj tych rzeczy było mniej. Głównie są tutaj właśnie takie swetry, które mogą się naciągnąć. Co do tej szafy, no to nie dokończyłam Wam jakby opowiadać. No jestem mega dumna z tego, że tak sobie stopniowo wyrzucałam poszczególne ubrania i wyrzucałam, odkładałam po prostu do tej reklamówki. Długo mi to zajęło, ja tą reklamówkę już tutaj mam w domu chyba z 2 tygodnie, bo cały czas coś tam do tej reklamówki wkładałam. I u mnie to, <laughs> ja już Wam wcześniej mówiłam, u mnie to jest naprawdę proces. Ja zanim coś wyrzucę, to ja jeszcze to przymierzę, zastanowię się kilka razy, popatrzę, jakiej to jest jakości, czy to już jest za duże, za małe. Mam pierwszy raz taki problem w mojej szafie, że niektóre rzeczy są dla mnie naprawdę za małe.
I to jest po prostu efekt tego, że jestem po ciąży i no zostało mi chyba no na pewno tak 2-3 kg więcej niż miałam. I jak to mówię mojej mamie, to moja mama mówi, że super wyglądasz, jest okej. A ja zawsze mówię, że no te 2 kg z tego brzucha jakby mi zeszło, to by było w porządku, bo ja bym chciała mieć taki, wiecie, wysportowany brzuch i właśnie ten brzuch powoduje, że w takie jedne dosyć fajne dżinsy nie wchodzę, ale to są dżinsy z Lumpexa, więc za złotóweczkę, <laughs> więc co jeszcze chciałam Wam w ogóle takiego powiedzieć? Kto ogląda mnie na bieżąco i widział te filmy różne z depilacji laserowej, to tą depilację we Wrocławiu wykonywała mi moja koleżanka Justyna i chciałam jakby ją teraz wesprzeć, zareklamować, mogę powiedzieć, tak szczerze powiedzieć, że chciałabym ją jakby zareklamować, ponieważ w Warszawie otwarli nowy salon i tam właśnie dojeżdżają, ta sama obsługa dojeżdża z Wrocławia do Warszawy i z racji, że ten salon jest nowy, to nie wie o nim tak dużo osób jak o tym salonie we Wrocławiu. Kto jest tym tematem zainteresowany, to w opisie wrzucę Wam link, kto jest z okolic Warszawy. To jest dobre miejsce do wykonania depilacji laserowej, ale nie chcę tutaj się za bardzo rozpowiadać, ponieważ planuję jeszcze nagrać osobny film związany troszeczkę z depilacją, troszeczkę, no fajny, to będzie taki, wydaje mi się, że śmieszny film, ale to później sobie zobaczycie, to w ogóle będzie film sponsorowany i mówię o tym otwarcie, nie boję się tego powiedzieć, że jakiś film powstaje we współpracy z kimś, z jakąś marką, z jakąś firmą, bo miałam ostatnio kilka takich komentarzy, już Wam gdzieś tam mówiłam o tym, że ktoś tam na przykład uważa, że coś reklamuje i że to jest straszne i w ogóle. Ja uważam, że takie osoby są strasznie zazdrosne i gdzieś tam może w swoim życiu nie do końca szczęśliwe, bo no ja bym <laughs> równie dobrze mogła takiej osobie powiedzieć i nawet jednej osobie odpisałam, a ty jak chodzisz do pracy na etat i bierzesz za to pieniądze, to nie brzydzisz się tych pieniędzy? I to jest właśnie tak, że jak ja po prostu poświęcam swój czas na testowanie czegoś, nagranie, to jak jest możliwość otrzymania za to wynagrodzenia, no to jak najbardziej z tego korzystam, bo ja poświęcam swój czas, ja też pracuję na etacie i też dostaję za to pieniądze i nie brzydzę się tych pieniędzy. Jakby nie patrzeć, to każdy z nas może powiedzieć, że sprzedaje swój czas, swoje na przykład 8 godzin dziennie jakiejś firmie. Sprzedaje swój czas za to, że wykona jakąś pracę, tak? Za to, że się chodzi do tej pracy, spędza się tam ten konkretny czas i nigdzie indziej się w tym czasie nie jest. To jest takie proste, ale gdzieś tam troszeczkę na tym YouTubie jest takiej zawiści i wiecie, co jest najśmieszniejsze? Że te wszystkie takie komentarze złowieszcze, bym powiedziała, tak pełne zazdrości, To piszą właśnie takie małe dzieci, 13-latki, 14-latki. To zostało sprawdzone. Gdzieś kojarzę, po prostu było takie badanie i to później na jakimś seminarium dla youtuberów było przedstawiane i właśnie ci najwięksi hejterzy to są osoby poniżej 18 roku życia i po prostu to są dzieci. W sumie nie wiem, po co się tak rozgadałam na ten temat, ale chciałam po prostu tak wam powiedzieć, jak to wygląda. Dobra, moi kochani. Kolejny vlog, mega się cieszę, że <laughs> nagrałam kolejny vlog. Jak wam się podobało, to zachęcam was do lajkowania. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować mój kanał i widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia, cześć!